Kiela nie kłamie, Jacku. Świetnie! Bramkarz popisuje się teraz udaną interwencją. Wybronił, trzymał piłkę. Może im dać prowadzenie.
W tym meczu. Zero. Faul przerywa to oblężenie. Niewykluczony decyzji. Czy będzie kartka? Bardzo daleko od bramki.
Chyba za dużo obiecywaliśmy sobie po tym rzucie wolnym.
Zdecydowane wejście.
Remis takich okazji po prostu nie...
Się spod krycia. Okazja! Strzelecka. Piłka zostaje w rękawicach bramkarskich. No, świetna robota. Tracą piłkę.
I gol! Paku! Tak się powinno stopować ataki rywala. Biało-czerwoni tracą piłkę. Gregoritsch poradził sobie, minął z wodem. Teraz Baumgartner. Niezły ten strzał, na pewno trzeba pochwalić próbę, ale nadal przegrywają dwiema bramkami.
Cóż, próbować zawsze warto. Co mają do stracenia?
Jest pod presją. Zieliński. Lewandowski ma teraz piłkę. Uwaga, będzie okazja! Jak on to zrobił? Niesamowite!
Atakujący robił co mógł, strzelił całkiem nieźle, ale i tak bramkarz nakrył go czapką. Znakomita interwencja, to musi dodawać pewności siebie.
Dośrodkowanie z rzutu rożnego pod presją, ale wyłapana piłka. Zabiera teraz czysto piłkę przeciwnikowi. Ładnie utrzymuje się przy piłce na połowie rywala. Nie dopuścił do strzału, ale wciąż jest groźnie. Christoph Baumgartner. Baumgartner. Laimer. Grealish przy piłce. Przesuwają się do przodu, mają tu sporo rozwiązań. Szansa na kontakt! I prosty strzał dla Wojciecha Szczęsnego. Szymański. Lewandowski ma teraz piłkę. Szansa na gola! No to jest już chyba pozamiatane. Trzy gole różnicy, to poważna przewaga.
Na powtórce widzimy, jak ważny był tutaj drybling Lewandowskiego. Pokonał obrońcę i świetnie podał. A Lewandowski nic sobie nie robił z przeszkadzającego mu rywala, wykorzystał swoje warunki fizyczne i pokonał bramkarza.
Zaczynamy ze środka boiska. Polacy z miażdżącą przewagą trzech bramek. Grealish. Pewnie w obronie. Frankowski. Z powrotem do Lewandowskiego. Kibice wstają z miejsc. To mogła, wręcz powinna być bramka. Gregoritsch. Piłka do Baumgartnera. Wziął na siebie teraz rozegranie tej akcji. Popatrzmy. Przerwa. Za nami pierwsze czterdzieści pięć minut tego spotkania. Rusza więc pierwsza połowa. Schodzi do środka. Co teraz zrobi? To chyba wpadnie! Ale uwaga, bo gol! Otwiera nam się wynik w dzisiejszym meczu. Faul przerywa to oblężenie. Niewykluczone. Jak on tego nie strzelił?
No cóż, Tomku, powinniśmy tu mieć teraz remis. Takich okazji po...
Wziął teraz na siebie odpowiedzialność za tę akcję. I gol! Pakuje piłkę do bramki. Podwaja ich przewagę. W pełni na to za... Niezły ten strzał. Na pewno trzeba pochwalić próbę. Ale na... Lewandowski ma teraz piłkę. Jak on to zrobił? Niesamowite!
Atakujący robił co mógł, strzelił cał...
Lewandowski ma teraz piłkę. Szansa na gola! No to jest już chyba pozamiatane. Trzy gole różnicy. To poważna przewaga.
Zaczęli. Gra Polaków z pewnością może się dziś podobać. Rywale mają sporo do nadrobienia. Teraz jest niepilnowany. Świetnie! Bramkarz popisuje się teraz udaną interwencją. Wybronił w arcytrudnym położeniu i jeszcze utrzymał piłkę. Udarowana teraz piłka. Christoph Baumgartner. No i tracą teraz posiadanie. A przy okazji już w tej chwili chcielibyśmy Państwa zaprosić na kolejne spotkanie, które będziemy u nas pokazywać. Reprezentacja Polski zmierzy się z Francją.
Obie drużyny będą do tego meczu doskonale przygotowane, więc spodziewam się dobrej i oby widowiskowej wymiany ciosów.
I teraz partnerzy z zespołu pokazują mu się do gry. Przerwał atak rywali. Piłka opuściła plac gry. Out. Gol! A jednak nie ma gola! Jakimś cudem bramkarz przerzucił piłkę nad poprzeczką. Niewiarygodne. Wrzuca piłkę przed bramkę. Ale trzeba się tu było teraz wykazać. Parada godna największych stadionów.
Kibice myśleli, że po takiej główce musi paść bramka, a tymczasem nic z tego.
Wykazać. Parada godna największych stadionów.
Kibice myśleli, że po takiej główce musi paść bramka, a tymczasem nic z tego.
Próbuje indywidualnej akcji. Co z tego wyniknie? Ale ten obiecujący atak kończy się stratą. Świderski. Teraz dobra okazja do wyprowadzenia kontry. Muszą szybko wracać do obrony. Lewandowski będzie groźnie.
Groźnie, może strzelać, ale nic z tego, górą bramkarz.
To był bardzo trudny do obrony strzał.
A już niebawem czeka nas sporo piłkarskich emocji. Zapraszamy na kolejną transmisję.
Nie wiem jak państwo, ale ja jestem mocno nakręcony na prawdziwe meczycho. Nie zdziwiłbym się, gdyby padło też mnóstwo goli.
Przemysław Frankowski. Urywa się kryciu, ależ ma żelazne nerwy. Lewandowski ma teraz piłkę. Szansa Lewandowskiego. Co tu się dziś dzieje? Robią co chcą, mają cztery bramki przewagi. Mamy już zatem cztery do zera. Znowu są przy piłce. Ależ teraz będzie okazja. Tak, po raz trzeci. Ależ to zrobił. Skompletował hat-tricka.
Popatrzmy raz jeszcze, ponownie umieszcza piłkę w siatce. Hat-trick na koncie. Muszę przyznać, że po drugiej bramce trochę się tego spodziewałem. Jest dziś w niesamowitej formie. Brawo.
Do końca meczu pozostało jeszcze dwadzieścia minut. Gregoritsch utrzymuje się przy piłce, przy wierności rywali. Czy zdecyduje się teraz na strzał? Jak on to zrobił? Niesamowite!
Atakujący robił co mógł, strzelił całkiem nieźle, ale i tak bramkarz nakrył go czapką. Znakomita interwencja, to musi dodawać pewności siebie.
Udało się odzyskać piłkę po walce. Bereszyński. Teraz, czy dobrze to wykończy? Ależ zmarnowana okazja! W sytuacji sam na sam nie jest łatwo obronić. Tym większe brawa dla bramkarza, że złapał tę piłkę.
Muszą to jak najszybciej teraz wybić. Próba odbioru i przerwany atak. No i fauluje teraz. Będzie rzut wolny. Sędzia nie pokazuje kartki za to przewinienie, tylko upomina. No ale teraz trzeba będzie już uważać. I zaczynamy zza linii bocznej. Ma piłkę i biegnie z nią do przodu. Ale nic z tego, bo pewną interwencją oddala teraz zagrożenie. Świderski. Strata, przejmują piłkę rywale. Uwaga, czy teraz będzie okazja? Coś niesamowitego! Jeszcze jedna bramka! No ewidentnie rozwiązał się worek z golami. Ani myślą zwalniać tempa. To jest knockout!
Czas na powtórkę i pozachwycajmy się, Tomku, tym rajdem jeszcze przez chwilę. Ileż tu było odwagi, by ruszyć do przodu, ileż uporu, by nie odpuścić w połowie, ileż energii. Jestem oczarowany.
Do końca zostało już tylko pięć minut. Gol! Tak, tylko nie po tej stronie, co trzeba. Mamy bramkę samobójczą, proszę Państwa.
Zobaczmy raz jeszcze, jak to wpadło. Co za pech. No ale cóż, takie wpadki się zdarzają. Mam nadzieję, że szybko o tym zapomni i skupi się na grze.
Tracą piłkę, muszą znów o nią powalczyć. Odgwizdany faul za to zagranie. Będziemy mieli rzut wolny. Piłka poza boiskiem. Gra wznawiana od bramki.
Szymański. I dolicza teraz trzy minuty. Bereszyński. Szymański. I Laimer odbiera piłkę. Arbiter nie wahał się ani chwili, odgwizdał przewinienie. I strzał zablokowany przez Jana Bednarka. Poprzeczka, bramkarz musi mieć trochę szczęścia. I tyle. O tej akcji można zapomnieć. Koniec! Ostatni gwizdek i mamy to! Reprezentacja Polski zagra w fazie pucharowej Euro dwadzieścia cztery.
Ależ radość polskich kibiców! Naczekaliśmy się, ale w końcu gramy dalej! Zobaczymy, jak udźwigną presję kolejnego etapu.
Schodzi do środka. Co teraz zrobi? To chyba wpadnie! Ale uwaga, bo gol! Otwiera nam się